Witajcie na codziennych obrzędach po zachodzie słońca. W pierwszej części naszego wieczornego spotkania razem ze wszystkimi, którzy nie mogli dzisiaj uczestniczyć w naszych obrzędach o godzinie 12, powtórzmy nasz obrząd tworzenia kopuły miłości. Wyciszmy się teraz. I zjednoczeni we wspólnym zrozumieniu stwórzmy kopułę miłości. Dziękuję Wam za wspólne tworzenie kopuły miłości. A teraz postarajmy się rozluźnić nasz umysł jeszcze bardziej, tak żeby nie koncentrować się na słowach, tylko na odczuwaniu. Poczujmy intencję niesienia pokoju, intencję elewacji dusz.
Zgodnie z zasadą kreacji, którą nazywamy pokojowością, silniejszy karmi słabszego. Słabszy bierze tylko tyle, ile potrzebuje, nie bierze więcej, a gdy się nasyci, sam zaczyna dawać silniejszemu. Dziś stajemy w pokorze, w pozycji tego słabszego, który został nakarmiony. I z tej pozycji dajmy emocje miłości, pokój dla naszych nauczycieli. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla Kościoła naturalnego. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla słońca, dla wody, dla Matki Ziemi, dla całej natury, której jesteśmy częścią.
A teraz zastanówmy się przez chwilę, czy w dniu dzisiejszym poprzez nasze funkcjonowanie przybliżyliśmy się do naszej duszy fizyczności. Czy nasze działania i nasze myśli były pokojowe? Czy w każdej sekundzie i z każdym oddechem byłam, byłem jak słońce, jak dusza, które przez cały czas bezinteresownie dają. Wróćmy dziś do człowieczej potrzeby kontrolowania. Czy nasza dusza ma potrzebę kontrolowania? Daje bezwarunkowo, kocha, nie oczekuje nic w zamian. Tak naprawdę nawet kiedy człowiek odwraca się od niej, to nadal daje miłość, nadal daje bezwarunkowość, nadal trwa. Nie ma potrzeby kontroli. Jest za to bezwarunkowość, jest miłość. Nie ma żadnego, nic nie oczekuje w zamian. Nie chce nic. Dlatego uczmy się, jak podążać, a nie jak kontrolować. Zwróćmy na to uwagę. Każdego dnia przyjrzyjmy się sobie, czy nie mamy w sobie takiej głębokiej potrzeby trzymania ręki na pulsie, czy po prostu wiedzenia o pewnych sprawach, ale jest to taka potrzeba z naszej strony, że jesteśmy w stanie manipulować swoimi emocjami, czy też zezłościć się, jeśli czegoś nie wiemy. Nie mówię tutaj o takiej, wiecie, politycznej <laughs> potrzebie kontrolowania. Mówię o takich zwykłych naszych ludzkich przywarach, które są wynikiem naszego funkcjonowania w fizycznym świecie, materialnym, zewnętrznym. Uczymy się tego od niego przez całe życie. A teraz chcemy podążać za duszą fizyczności. Najpierw za duszą fizyczności.
Jeżeli chcemy podążać, to nie ma mowy o kontrolowaniu, bo jeżeli z chęcią kontrolowania idziemy do swojego wnętrza, to w najlepszym wypadku nic się nie zadzieje. Dusza nie da nam sobą kontrolować, czy manipulować, czy decydować. Tu idziemy z pozycji podążania, służenia, mówimy często, aby zaostrzyć to. Ale czy przyglądamy się szczegółom jakby, czy przykładamy lupę do tego, jak zostać tym sługą swojej duszy? Tutaj musimy być czujni na każdym kroku, funkcjonować zgodnie z prawami kreacji i przyglądać się, analizować, zauważać w sobie to, co wykreowała w nas zewnętrzny świat. Czyli to jest do zmiany, jeśli chcemy żyć życiem naszego wnętrza, naszej duszy, naszej duszy fizyczności i za nią podążać. Zastanówmy się teraz, czy dzisiaj byliśmy w porządku wobec własnych emocji, czy nie manipulowaliśmy, czy nie oszukaliśmy za pomocą naszych emocji, czy nie zrobiliśmy krzywdy sobie lub komuś, czy nie zaatakowaliśmy naszymi emocjami. A teraz zbudujmy podejście chęci zmiany. Jeśli zauważamy sobie potrzebę kontrolowania, to chęci zmiany tej potrzeby kontrolowania. Jeśli zauważyliśmy inny obszar, to każdy niech zbuduje tak silne, jak tylko potrafi, podejście chęci zmiany tego.
Wypracujmy pozycję pokornego ucznia, który chce podążać. Nad tym popracujmy przez kilka kolejnych wieczorów. A teraz posłuchajmy bicia naszego serca. Ze spokojem, pokorą, miłością i pokojem. I jeszcze raz z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla naszej duszy fizyczności.
Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla każdej duszy komórki naszego ciała. Z pozycji słabszego, który został nakarmiony, dajmy emocje miłości, pokój dla dusz człowieka. A teraz stwórzmy kulę energii. Zbliżmy nasze dłonie. Ustawmy jedną naszą dłoń jako tą biorącą, drugą jako dającą.
Postarajmy się znaleźć balans, punkt zetknięcia aury, atmosfery jednej dłoni i drugiej. Dziękuję Wam za nasze dzisiejsze wspólne spotkanie. Zachęcam Was do dalszej samodzielnej praktyki i zapraszam jutro. Dobranoc.